Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie unboxingiem mojego nowego telefonu. W końcu po dwóch latach stwierdziłam, że czas na zmianę i sobie zamówiłam nowego iPhone'a, a jest to iPhone dwanaście mini. Zdecydowałam się na iPhone dwanaście mini, dlatego że ja nie lubię dużych telefonów, niewygodnie mi się na nich pisze i trzyma w jednej ręce, więc stwierdziłam, że właśnie taki mniejszy będzie lepszą opcją, dlatego że wcześniej miałam właśnie iPhone'a osiem i iPhone dwanaście mini jest w takich mniej więcej rozmiarach co iPhone osiem. Wiadomo, że nie ma tego guzika i wygląda trochę inaczej, ale mniej więcej rozmiar jest ten sam. I teraz już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do unboxingu. Mam tutaj pudełeczko, tak jak widzicie jest ono trochę mniejsze, a to dlatego, że nie ma już tam słuchawek i e, ładowarki z tego co wiem. Wcześniej właśnie do iPhone'a osiem było ono dosyć grubsze, bo też inne rzeczy tam były w środku. I teraz minutka, dajcie mi minutkę na to, żeby otworzyć to pudełko, bo ma tutaj taśmę po bokach, także zaraz do Was wracam. Ja już właśnie otworzyłam pudełko i na pierwszy rzut mamy iPhone'ik właśnie od tej strony. Ja stwierdziłam, że biały dla mnie będzie najlepszym kolorem, także tak to wygląda. Bialutki, były jeszcze inne kolory, ale stwierdziłam, że ten będzie ok, bo ostatnio miałam w Rose Gold. Tak jak widzicie, obudowa jest troszkę inna od iPhone'u osiem. iPhone osiem nie miał w ogóle tutaj takiej dosyć masywnej obudowy, tutaj tak z boku. I jak widzicie, nie ma home button, w ogóle nie ma tego guziczka. Zresztą Wam pokażę swój stary telefon, to porównamy. Także tak wyglądał iPhone osiem. Tutaj jest taka obudowa. Ja Wam zrobię potem takie przerzutki, żeby to lepiej było widać. O iPhone dwanaście taki. Jest on dosyć grubszy, tak jak widzicie. No i tak jak mówię, tutaj nie ma tego przycisku na tym nowym telefonie, ale no wyświetlacz jest większy, mimo tego, że ten telefon jest trochę niższy od iPhone'u osiem, to jednak wyświetlacz jest większy, więc nie będziecie widzieli tej różnicy, że jest ciut mniejszy, bo tak naprawdę jest większy. <laughs> No wiecie, o co mi chodzi. Także fajnie, mam nadzieję, że się przyzwyczaję do tego nowego telefonu. Nie mogę się już doczekać, żeby go przetestować. I zdecydowałam się właśnie na ten mniejszy, bo sprawdzałam też iPhone dwanaście większy jakoś, no większy fajnie wygląda też, ale jednak bym się bała z nim gdzieś wychodzić na miasto czy ogólnie, bo bym się bała, że mi wypadnie, a mniejsze telefony to po prostu zawsze tak bezpiecznie i do kieszonki włożyć czy gdziekolwiek, więc to jest fajna taka opcja, wydaje mi się. I tak naprawdę pomiędzy iPhone'em dwanaście a iPhone'em tym mini to nie ma żadnej różnicy, tylko wielkość, bo aparat i inne rzeczy są takie same. Więc teraz oczywiście się zaloguję i zobaczymy, jak to będzie. Przepraszam za zmianę światła, ale Będzie trochę tutaj się zmieniało światło niestety. Najpierw sprawdzę, czy nie ma żadnej ryski, bo to różnie na tych magazynach jest, ale wszystko wygląda ok. I no jaram się, jaram się, dobra. Także włączam. Włączam, włączam, włączam. I włącza się już, jak widzicie, będzie się ładował. I potem będę musiała wszystkie rzeczy zgrać ze swojego starego telefonu. Mam nadzieję, że nie zajmie mi to dużo czasu, ale super. Jeszcze Wam pokażę, co jest w ogóle w pudełku. Nie ma ładowarki, tak jak mówiłam, jest tylko U S B do ładowarki, czyli ta druga końcówka. Tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o pudełko. Nic więcej tu nie ma. I zaraz Wam pokażę case'y na telefon, które sobie kupiłam, bo kupiłam sobie pięć, także no, zobaczycie. Oczywiście tutaj jak zwykle jest hello na początku i wybieramy język, dla mnie angielski. Um, no i oczywiście kraj, no to będzie Wielka Brytania. No i tutaj trzeba potem Wi-Fi wpisywać i tak dalej, i tak dalej, także do tego sobie wrócimy potem, ale najpierw Wam pokażę case'y. Case, które Wam teraz pokażę, jest ze strony Case Nova. Ja Wam oczywiście podlinkuję wszystko w opisie i będziecie oczywiście mieli zniżkę do tych case'ów, także jeżeli będziecie zainteresowani, to możecie zobaczyć sobie do opisu. I mi się te case'y bardzo podobają, one są opakowane właśnie w takie pudełeczka, także mamy cztery różne i pierwszy to jest um, taki, tutaj w ogóle folii jeszcze nie oderwałam. Pierwszy wygląda tak i ma tutaj taki granatowy motyw na końcu. Nie będziecie tego dobrze widzieli, musiałabym Wam pokazać na telefonie. Także pokażę Wam przykładowo, jak to wygląda. I bardzo fajne w ogóle mm, po bokach, takie masywne wydaje się to być, więc powinno fajnie chronić telefon. I tak jak widzicie, idealnie pasuje i dosyć fajnie to wygląda, patrzcie, taki granatowy i tutaj taki błyszczący się, ale to w kamerze pewnie nie będzie widać. Ja Wam oczywiście potem jeszcze zrobię zbliżenia. I kolejna obudowa to jest taka. Tutaj jest motyw serduszka. Ta obudowa jest taka fioletowa, bardzo fajna. Kolejna też mi się mega podoba. Taka i tutaj jest takie awokado fajne i można sobie to przesunąć na kamerkę, żeby nam chroniło, także super sprawa. I ostatnia obudowa to jest po prostu taka zwykła i tutaj taki motyw jakby marmuru, coś takiego. Fajnie też to wygląda. Także to są te cztery obudowy z Case Nova. Możecie sobie zobaczyć do opisu, tak jak mówię. Będę miała dla Was super specjalny link, więc sobie zobaczycie.
I jeszcze oprócz tego kupiłam sobie zwykłą obudowę, taką przeźroczystą, ale tego nie będę Wam pokazywać, taka zwykła. I oczywiście kupiłam sobie szybki ochronne na przód telefonu i na tył, żeby właśnie wszystko chronić, bo ja jestem przewrażliwiona na takim punkcie i na wszystkim, i na laptopie, i na telefonie zawsze mam właśnie jakieś szybki ochrony i tak dalej, żeby wszystko w jak najlepszym stanie, jak najdłużej zachować. I teraz już wracamy do pierwszych wrażeń telefonu. Także bardzo fajny, zgrabny telefon, fajnie się właśnie tutaj ym, trzyma wszystko i no ogólnie naprawdę wygląda mega. Jeżeli chodzi o ten telefon, to jest to sto dwadzieścia osiem giga, ja wcześniej miałam sześćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o iPhone osiem i nie było to wystarczająco, bo nie używałam chmury, nie chciałam za to płacić, więc dosyć szybko ta pamięć się zapełniała. Natomiast tutaj mam nadzieję, że mi spokojnie wystarczy na te kolejne dwa lata. Ja już właśnie się zalogowałam i Face I D. Face I D teraz <laughs> trzeba zrobić. I ja tego wcześniej nigdy nie miałam, zawsze miałam ten home button. Teraz niestety, niestety, stety, może to będzie lepsze, trzeba będzie się tak logować. Ale już widzę, kamerka przednia będzie lepsza niż iPhone osiem. To na pewno. Poprzedni iPhone osiem, nie wiem dokładnie ile miał, ale ten ma dwanaście pikseli. Ok, to był drugi skan. I tyle. I teraz passcode. Oczywiście ten sam, który miałam wcześniej. Także czemu nie? Ok, i teraz będę musiała wszystko przenieść ze swojego starego telefonu do tego, ale to zrobię dokładnie, e, po prostu nie teraz podczas filmiku. Także tak jak mówię, pierwsze wrażenia, bardzo fajny, zgrabny telefon, e, fajnie się trzyma go w jednej ręce. Kamerka widzę już przednia, tyle jeszcze nie <laughs> sprawdzałam, ale przednia z tego skanu, co robiłam przed chwilą, wygląda super, nie tak jak mój iPhone osiem, więc wydaje mi się, że będzie to bardzo fajny upgrade i nie mogę się doczekać, żeby właśnie więcej przetestować ten telefon. I to by było na tyle, tak mi się wydaje. Jeżeli chcecie kupić jakieś fajne obudowy do telefonu, to tak jak mówię, Case Nova, link w opisie. Jeżeli Wam się podobał filmik, to zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się, kochani, już w kolejnym filmiku. Pa!